Stabilizacja. Trening mięśni głębokich. Trening prowadzi Michał Grzelak. Stabilizacja to trening wzmacniający najważniejszą grupę mięśni w Twoim organizmie, czyli mięśni głębokich. Ta grupa mięśni stanowi podstawę dla wszystkich ruchów człowieka. Wzmocnienie mięśni głębokich zwiększy Twoją wydajność w każdym elemencie aktywności fizycznej oraz znacznie zmniejszy ryzyko kontuzji. Każda seria zawiera kombinację 6 intensywnych ćwiczeń oraz 6 stabilizacyjnych ćwiczeń, jakimi będą 3 wariacje tzw. deski, znanej również jako plank. Wszystkie ćwiczenia wykonujemy po 20 sekund. W pierwszej rundzie wykonujemy standardową deskę w podporze przodem na przedramionach. Zaczynamy od wspinaczki ze skrętem. Startujemy! W podporze przodem przyciągaj kolano do klatki piersiowej, skręcając jednocześnie biodra do wewnątrz. Im bardziej poziomy ruch wykonasz kolanem, tym większą pracę wykonają najszerzej usytuowane partie mięśni. Przechodzimy do deski. Podpór przodem na przedramionach. Tułów z nogami powinien tworzyć linię prostą. Nie unoś ani nie opuszczaj bioder. Barki dokładnie nad łokciami. Okej, teraz pływak. Połóż się na brzuchu i wykonuj ruchy góra-dół przeciwnymi rękami i nogami. Patrzymy w dół, łopatki ściągnięte, a brzuch wciągnięty. Pracujemy płynnie całe 20 sekund. Wracamy do deski. Mięśnie tułowia mocno napięte. Nie wyginaj w dół odcinka lędźwiowego. Tułów powinien tworzyć linię prostą. Pilnuj, aby pośladki też nie unosiły się powyżej linii tułowia. Czas na plio podskoki w podporze. Skacząc, przyciągaj kolana do klatki, jednocześnie unosząc biodra jak najwyżej. Przy tym ćwiczeniu pracuje całe ciało. Wytrzymaj do końca. Brawo! Z powrotem przyjmij pozycję deski. Ciało tworzy jedną linię. Trzymaj stabilizację. I jeszcze 10 sekund.
Ekstra! Teraz pompki Spiderman. Schodząc do dołu, przyciągaj kolano do łokcia. Dawaj, ćwiczymy! Zostały niecałe 2 minuty do końca rundy. Deska. Biodra w jednej linii z tułowiem i nogami. Nie wstrzymuj oddechu. Cały czas oddychamy. Brzuch wciągnięty. Utrzymuj stabilną pozycję. Przechodzimy do przeskoków bocznych w podporze. Przeskakuj obunóż ze środka do boku, z powrotem na środek i do drugiego boku. Staraj się skakać jak najbliżej wysokości oparcia dłoni. Skaczemy do końca. Dobrze, wracamy do deski. Nie unoś bioder za wysoko. Utrzymuj ciało w jednej linii. Wytrzymaj, niedługo przerwa. Teraz wspinaczka pozioma. Kolana do klatki piersiowej. Szybkie ruchy. Zmobilizuj się, to już końcówka. Brzuch cały czas napięty. Ostatnie 20 sekund deski i pierwsza runda będzie za tobą. Dawaj! Trzymaj stabilizację. Pośladki w jednej linii z tułowiem i nogami. Wytrzymaj do końca. Brawo! Pierwsza runda z głowy. Przed tobą już tylko 2 rundy. Masz teraz minutę przerwy. Jeśli potrzebujesz więcej czasu na odpoczynek, wciśnij pauzę. Jeśli marzysz o płaskim, wyrzeźbionym brzuchu, to wypracowanie mocnych mięśni głębokich jest ci niezbędne. Dzięki aktywizacji tych mięśni zyska twoja sylwetka, twoje wyniki sportowe, ale co najważniejsze, najwięcej zyska twoje zdrowie, bo silne mięśnie głębokie to zdrowy kręgosłup i mniejsza podatność na wszelkie kontuzje.
W drugiej rundzie będziesz wykonywać deskę boczną na prawą stronę. Tak jak w pierwszej rundzie, zaczynamy od wspinaczki ze skrętem. Startujemy. Raz za razem. Mocne skręty bioder. Tułów jest nieruchomy. Prowadź kolana jak najbliżej klatki piersiowej. Brzuch nieustannie napięty. Zaraz deska boczna. Oprzyj się wyłącznie na prawym przedramieniu i zewnętrznej części prawej stopy. Lewa ręka uniesiona do góry, w jednej linii z prawym łokciem i barkiem. Biodra tworzą jedną linię z tułowiem i nogami. Brzuch mocno napięty. Okej. Teraz pływak. Wyciągnij sylwetkę. Ręce i nogi proste. Brzuch wciągnięty. Kość łonowa przylega do podłoża. Deska boczna. Stabilna pozycja. Nie opuszczaj bioder. Trzymaj ręce w jednej linii. Nie zapominaj o oddychaniu. Przechodzimy do pliopodskoków w podporze. Skaczemy. Kolana do samej klatki piersiowej. Biodra wędrują wysoko. Mięśnie całego ciała współpracują przy tym ćwiczeniu. Wracamy do deski bocznej. Biodra w jednej linii z tułowiem i nogami. Mięśnie głębokie pracują, to dzięki nim jesteś w stanie utrzymać stabilną pozycję przy tym ćwiczeniu. Ekstra! Teraz pompki Spider-Man. Staraj się dotykać kolanem łokcia. W ten sposób wykonujesz pełną pracę w tym ćwiczeniu. Spider-Man to trudniejsza wersja pompki, dzięki której angażujesz dodatkowe partie mięśni. Znowu czas na deskę boczną. Ze swojego ciała musisz stworzyć dwie proste linie. Pierwszą diagonalną, składającą się z głowy, tułowia, bioder oraz nóg, a drugą wertykalną, stworzoną przez twoje ręce.
Okej. Przeskoki na boki w podporze. Odbijaj się wysoko i ląduj jak najbliżej wysokości dłoni. Dawaj, cały czas skaczemy. Zaraz ostatnia minuta tej rundy. Deska boczna. Mięśnie tułowia mocno napięte. Nie opuszczaj bioder. Wytrzymaj, to już końcówka tej rundy. Wspinaczka pozioma. Dawaj, kolana do klatki. Ostatnie 30 sekund tej rundy. Ostatnia deska w tej rundzie. Utrzymaj prostą, stabilną sylwetkę do końca. 10 sekund. Biodra nie opadają. Wow, nieźle! Przed tobą już tylko trzecia runda. Odpocznij chwilę, wyrównaj oddech, weź łyk wody. Jeśli potrzebujesz więcej niż minutę odpoczynku, wciśnij pauzę. Ciało to łańcuch połączonych ze sobą mięśni. Każdy ruch, który wykonujemy, jest ruchem całego ciała we wszystkich płaszczyznach. Sprawne mięśnie głębokie są podstawą każdego twojego ruchu. Zapewniają koordynację mięśniową, która przekłada się na osiągane przez ciebie rezultaty. W trzeciej rundzie będziesz wykonywać deskę boczną na lewą stronę. Przygotuj się. Zaczynamy. Wspinaczka ze skrętem. Skręcaj mocno biodra. Tułów stabilny. Kolana jak najwyżej. Oprzyj się na lewym przedramieniu i zewnętrznej części lewej stopy. Biodra do góry tak, aby tworzyły jedną linię z nogami i tułowiem. Prawa ręka pionowo do góry.
Przechodzimy do pływaka. Wyciągnij mocno sylwetkę, łopatki ściągnięte, ręce i nogi proste. Pilnuj napięcia mięśni. Nie unoś głowy, patrz w dół. Deska boczna, lewa strona. Biodra wysoko. Obie ręce aktywne. Brzuch cały czas wciągnięty. Dobrze, teraz plio podskoki w podporze. Ciężkie ćwiczenia, ale musisz dać radę. Skacz wysoko, unoś biodra jak najwyżej. Do końca! Ekstra! Wracamy do deski bocznej. Biodra do góry i trzymamy. Pełna stabilizacja. Pamiętaj o oddychaniu. Dobrze, teraz pompki Spiderman. Kolano do łokcia. Schodź nisko klatką piersiową. Jeszcze chwila. Super! Znowu przyjmij pozycję deski bokiem. Nie opuszczaj bioder. Prawa ręka wyprostowana wertykalnie. Trzymaj stabilizację do końca. Przechodzimy do podporu i skaczemy na boki. Jak największy zasięg skoków. Postaraj się. To już końcówka treningu. Deska boczna. Pozostała ostatnia minuta treningu. Musisz wytrzymać. Stabilna pozycja. Nie opuszczaj bioder. Bardzo dobrze. Teraz wspinaczka pozioma. Ostatnie dynamiczne ćwiczenie. Wiem, że nie masz już sił, ale daj z siebie wszystko. Wow! Ostatnie 20 sekund deski. To będzie koniec treningu. Dawaj, biodra do góry.
Trzymaj do końca. Tak jest. Stabilizacja ukończona. Kawał dobrej roboty. Zachęć znajomych do treningu. Udostępnij ten trening na swoich profilach społecznościowych. Zobacz też inne nasze treningi i odwiedź nas na www.centrumsportowca.pl. Do zobaczenia!